Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o projektach, projektach ustaw, które jako Lewica zło- złożyliśmy do pani marszałek. Odkąd wróciliśmy do Sejmu po ponad rok temu, Lewica złożyła ponad czterdzieści ustaw. Najważniejsze z nich to ustawa o cofająca ustawę represyjną wobec, wobec służb mundurowych, o zwiększeniu nakładów na służbę zdrowia, o subwencji rekompensującej dla jednostek samorządu terytorialnego, o uregulowaniu roszczeń reprywatyzacyjnych oraz ostatnio o ustawa o, o, o policji nakładająca obowiązek noszenia identyfikatorów przez policjantów w szyku zwartym. Przeważająca większość ustaw złożonych przez Lewicę dotyczy spraw poprawy warunków życia codziennego. Druga grupa dotyczy praw człowieka. Uważamy, że państwo powinno zapewnić wszystkim obywatelów, obywatelom godne życie, a godne życie jest wtedy, kiedy każdy obywatel w Polsce czuje się jak u siebie. Dzisiaj na konferencji przedstawimy dwa projekty ustaw, choć niestety te ustawy są związane z teraźniejszym, teraźniejszymi bolączkami wszystkich Polaków. Pierwszy dotyczy stuprocentowego wynagrodzenia na zasiłku chorobowym i tą ustawę przedstawi poseł Arkadiusz Iwaniak.
Dzień dobry, szanowni państwo. Złożyliśmy tydzień temu do pani marszałek ustawę, którą właśnie trzymam, którą trzymam w ręku. To jest ustawa, która wychodzi naprzeciw oczekiwaniom pracowników. Wielokrotnie państwo słyszeliście o tarczach, o wsparciu pra- przedsiębiorców, pracodawców. Ta ustawa wychodzi naprzeciw oczekiwaniom właśnie pracowników. Jak państwo wiecie, w obecnym obrocie prawnym osoba, która jest chora bądź jest w izolacji na kwarantannie, otrzymuje osiemdziesiąt procent czy to wynagrodzenia, czy też zasiłku chorobowego. W tej ustawie zadbaliśmy o to, żeby wszystkie osoby, które chor- zachorowały na chorobę zakaźną, czy też w związku z kontaktem z osobą, która jest chora na chorobę zakaźną i przebywają w izolacji bądź na kwarantannie, co ma miejsce dzisiaj, bo państwo sami dobrze wiecie, że dzisiaj dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób dziennie przebywa na kwarantannie, to w tej ustawie gwarantujemy, że ich wynagrodzenie bądź zasiłek, który będą otrzymywać, będzie wypłacany w stu procentach. Dlaczego to robimy? Bo po pierwsze, jak państwo wiecie, to osiemdziesiąt procent było między innymi po to, by osoby, które pracują, nie szły na zwolnienie lekarskie, bo im się to po prostu nie będzie opłacało. W dzisiejszej sytuacji, w dzisiejszym obliczu pandemii, te osoby bardzo często, całe gospodarstwo domowe jest wyizolowane i nie chodzi do pracy, a więc te straty materialne, ekonomiczne są bardzo, bardzo wysokie. I ta ustawa właśnie wychodzi naprzeciw. Po drugie, jak państwo zauważyliście, od pewnego czasu E, Ilość za-, zachorowalność zdecydowanie maleje, ale również ilość wykonywanych testów maleje. Podłoże tego jest między innymi w tym, że te osoby się po prostu nie badają. Dlaczego się nie badają? Bo po pierwsze boją się, że właśnie zostanie obniżone im wynagrodzenie, albo w dzisiejszej sytuacji gospodarczej po prostu stracą pracę. Ta ustawa jest oczywiście składana, bo jesteśmy w pandemii, ale ta ustawa pozostanie i będzie obowiązywała, jeśli zostanie przedłożona Sejmowi i zostanie przyjęta, będzie obowiązywała również później tych wszystkich, którzy zachorują na chorobę zakaźną i wszystkie osoby, które w związku z tym są w izolacji bądź są na kwarantannie. I dwa powody. Po pierwsze, żeby nie obniżać dochodu ekonomicznego gospodarstw domowych, ale też po to, by te obawy, które wszyscy mają, a przecież wiemy, bo nawet o tym powiedział minister zdrowia, że wiele osób nie poddaje się testom z różnych względów. Jednym z tych względów jest właśnie między innymi to obawa utraty pracy bądź utrata, obawa utraty części wynagrodzenia. Ta ustawa została złożona do pani marszałek. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w związku z epidemią COVID dziewiętnaście do połowy listopada w Polsce zmarło czterdzieści pięć tysięcy więcej osób niż w tym samym czasie rok wcześniej. Nie każda z tych osób zmarłych zmarła na koronawirus, większość z powodu paraliżu i niewydolności służby zdrowia. Każda z nich zasługuje na godny pochówek. Rząd Donalda Tuska obniżył zasiłek pogrzebowy. My chcemy iść w zupełnie innym kierunku. I w związku z tym drugi projekt ustawy dotyczący zasiłku pogrzebowego omówi posłanka Karolina Pawliczak. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to bardzo trudny czas dla wielu. To trudny czas również dla rodzin, które tracą swoich bliskich. Dlatego Lewica złożyła projekt ustawy dotyczący zmiany ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych w zakresie podwyższenia zasiłku pogrzebowego. Ten zasiłek, jak kolega poseł Marcin Kulasek wspomniał, od dwa tysiące jedenastego roku nie był zmieniany. Ta kwota czterech tysięcy złotych jest dzisiaj absolutnie niewystarczająca. On nie wypełnia w żaden sposób swojej funkcji. Wiemy, jak wszystko zdrożało. Wszystkie świadczenia związane niestety z organizacją pogrzebu są dużo droższe, stąd nasz projekt, aby tą kwotę podwyższyć do siedmiu tysięcy złotych.
Świadczenie to również w zapisach naszej ustawy byłoby waloryzowane corocznie wskaźnikiem dotyczącym emerytur i rent, po to właśnie, żeby ustawodawca nie musiał co roku tej kwoty celowo zmieniać, a być może miałby w tym zakresie inne zamiary. Dlatego chcemy na stałe wpisać w ustawę właśnie, aby ona była, ta kwota świadczenia waloryzowana, by osoby, które niestety będą zmuszone chować swoich bliskich, godnie zorganizowały ten pochówek. To jest niezwykle ważne. Również organ rentowy w zależności od nadzwyczajnych sytuacji, nadzwyczajnych warunków będzie mógł podwyższyć tą kwotę ponad te siedem tysięcy złotych. Również taki zapis w naszej ustawie funkcjonuje. Cała wartość dotycząca tej zmiany ustawy to jest blisko trzy i pół miliarda złotych. I z jednej strony oczywiście możemy powiedzieć, że jest to spora kwota, ale w odniesieniu do tego, co się dzisiaj dzieje, jak bardzo te środki publiczne są rozpraszane na cele, które niekoniecznie muszą być realizowane, choćby dwa miliardy złotych na telewizję publiczną, uważamy, że taka kwota w budżecie powinna się znaleźć, bo w tym zakresie, jeśli chodzi o wsparcie społeczeństwa, jest to rzecz niezbędna, szczególnie że mamy do czynienia z pandemią, gdzie codziennie kilkaset osób na tą niezwykle trudną i ciężką chorobę umiera. Tak jak powiedział kolega Arek Iwaniak, ta ustawa zostanie z nami. Ona nie jest tylko i wyłącznie na czas pandemii. Będzie to ustawa, która będzie obowiązywać już na zawsze i w tym zakresie chcielibyśmy w pakiecie naszych lewicowych ustaw społeczno-gospodarczych wesprzeć społeczeństwo.